Witam Państwa bardzo serdecznie. Dziś moim i Państwa gościem jest Pan Roman Łucarz, starosta powiatu tarnowskiego. Witam serdecznie.
Witam Panią bardzo serdecznie i wszystkich telewizów Tarnowskiej T V.
Panie starosto, no spotykamy się jakby w nowej, ale jakby starej rzeczywistości. Ponownie został Pan wybrany na urząd starosty powiatu tarnowskiego. Jak się Pan czuje?
Tak, radni powiatowi obdarzyli mnie zaufaniem rzeczywiście ze zdecydowaną większością głosów dwudziestu trzech. Nawet się nie spodziewałem tyle, dlatego że koalicyjnych radnych tylko mieliśmy dwudziestu. No, w związku z tym, że niektórzy jeszcze kandydowali w drugiej turze wyborów, niektórzy już byli wybrani na burmistrzu, nie mogli być członkami Rady Powiatu Tarnowskiego, dlatego też zrezygnowali z tego z mocy ustawy. Natomiast dodatkowo poparło mnie jeszcze z opozycji trzech dodatkowo radnych, także się bardzo z tego cieszę. Tylko dwóch było przeciw mojej kandydaturze, jeden się wstrzymał od głosu, także uważam, że duży, dostałem tutaj taką duży, duży, dużą dozę zaufania i myślę, że to będę chciał wykorzystać również w swojej pracy jako starosta tarnowski w tej kadencji, pełnej już kadencji, myślę, czteroletniej.
To, no właśnie, to, to wystarczy pogratulować. Natomiast początek nowej kadencji, a już pojawiły się kontrowersje wokół e, funkcjonowania urzędu, no bo przywrócenie stanowiska etatowego członka zarządu, na nim zasiada Jacek Hudyma. Dwa lata temu zrezygnowano z tego e, stanowiska. W tym roku, w tej nowej kadencji pojawiło się. Dlaczego?
Tak, ja przypomnę, że etatowy członek zarządu w powiecie tarnowskim funkcjonował praktycznie od początku powiatu, natomiast dwa lata temu rzeczywiście to był koniec już środków unijnych, starej perspektywy unijnej. Nowych projektów właściwie już nie mieliśmy, bazowaliśmy na starych projektach, dlatego też uważaliśmy, że te dwa lata bez etatowego członka po prostu sobie damy radę.
Też pojawiły się takie wtedy informacje, że tutaj pojawiły się kwestie oszczędności, ponieważ taki, taki, na takim stanowisku zarabia się ile?
osiem i pół tysiąca złotych brutto, to jest całość uposażenia, łącznie z wszystkimi dodatkami. No to wychodzi około stu tysięcy rocznie.
To nie mało.
To nie mało. Także w ciągu dwóch lat zaoszczędziliśmy dwieście tysięcy złotych. No teraz ta sprawa wróciła, dlatego że jest nowe wyzwania, nowa perspektywa unijna, bardzo trudna. Przypomnę, że w tej perspektywie unijnej, panie redaktor, no trudno będzie środki unijne pozyskiwać naprawdę. Duże przed nami wyzwania, dlatego też no, chcemy tutaj, żeby wzmocnić nasze tutaj działania jeszcze i myślę, że
Czyli w tym roku już nie trzeba oszczędzać, rozumiem. Na...
nie, nie, oszczędzamy cały czas, dlatego że mamy sporo tutaj, jeżeli chodzi o pewne regulacje i chociażby sprawa spadkobierców, czy zwrot subwencji oświatowej, musimy oszczędzać. Natomiast ja myślę, że tu będzie więcej z tego pożytku, jak, jak nazwijmy to, wypłata tej no, uposażenia członka zarządu nie będzie to jakąś wielką przeszkodą przy realizacji naszych wszystkich zadań. Ja myślę, że to się przyczyni do tego, że jeszcze będziemy lepiej, efektywniej pracować. Co nie znaczy, żeśmy pracowali źle do tej pory oczywiście.
Wróćmy, wró wróćmy do tego jeszcze, co było dwa lata temu, bo wtedy stanowisko to zajmował Paweł Augustyn. Pojawiły się takie informacje, że został usunięty, bo był niewygodnym koalicjantem, czy tutaj nie wchodziła w grę jakaś no, gra polityczna.
Nie, nie, panie redaktor, proszę zwrócić uwagę, że tutaj jest troszkę przekłamanie, dlatego że wówczas odwołano pana Mieczysława Krasa z funkcji starosty, a to skutkowało od razu tym, że odwołuje się cały zarząd, czyli pozostali członkowie zarządu, wicestarosta, członek zarządu etatowy, i dwóch nieetatowych też byli już odwołani automatycznie. Dlatego powołaliśmy wtedy nowy zarząd, więc Paweł Augustyn i tak w tym nowym zarządzie pewnie by nie był. Dlatego żeśmy nie odwołali Pawła Augustyna, odwołaliśmy pana Mieczysława Krasa i automatycznie odwołaliśmy cały zarząd. Tu się więc, więc tutaj nie ma takiej możliwości, żeśmy odwołali Pawła Augustyna osobno. Takiego czegoś nie było oczywiście.
Mówi Pan o wzmocnieniu tutaj kadry. Chciałam zapytać w związku z tym, czym zajmuje się taki członek zarządu?
Znaczy członek zarządu etatowy, jeżeli chodzi o teraz, oczywiście już nastąpi pewien wstępny przydział czynności, bo po to on jest, żeby również tę pensję, którą pobiera, pobierał za swoją pracę. Na przykład będzie się opiekował, czy pod jego zarządzaniem będą wszystkie domy pomocy społecznej, gdzie problemów naprawdę jest wiele, gdzie otwieramy teraz nową placówkę dobudowaną w Nowodworzu, gdzie trzeba pozyskać trzydziestu jeden nowych pensjonariuszy, bo tutaj ten dom pomocy społecznej, dobudowa jego była z, z trudnego programu szwajcarskiego, gdzie wymagania są bardzo konkretne i bardzo rygorystyczne. Musimy w przyszłym roku skompletować skład trzydziestu jeden pensjonariuszy, co nie jest taką sprawą prostą. Dlatego między innymi Jacek Hudyma się będzie zajmował właśnie, ażeby ten efekt tego projektu szwajcarskiego został tutaj w stu procentach zrealizowany.
Czy może pojawić się też taka ewentualność, że jeżeli wywiąże się już ze swoich obowiązków, zostanie odwołany, chociażby z tego stanowiska, że już nie będzie takiej potrzeby, żeby pełnił je nadal?
Nie, nie, dlatego że ja mówię, że domy pomocy społecznej to jest cała praca całościowa. To się nie da się akurat to zrobić w ciągu jednego roku i później zauważamy, że jest koniec. Nie, to jest cały czas trzeba, trzeba tutaj dokładać dużych starań, dlatego że my w tej chwili naprawdę borykamy się z dużymi problemami w D P S-ach, jeżeli chodzi o liczbę pensjonariuszy. Dlatego, że zmiana ustawy, która jeszcze kilka lat temu mieliśmy inne finansowanie. Wtedy pensjonariusze byli finansowani, czy dopłacani byli przez wojewodę. Od zmiany ustawy, no niestety ten obowiązek spada już wtedy na rodzinę albo na gminę, najczęściej na gminę. Dlatego też gminy bronią się tutaj, bo to jest konkretne są pieniądze, konkretny wkład finansowy gminy, gdzie gmina musi swojego budżetu wydać, więc nie realizuje jakichś swoich zadań albo zmniejsza swoje zadania. Dlatego też gminy tutaj bronią się rękami, nogami, żeby dawać tych pensjonariuszy do domu pomocy społecznej. To nie znaczy, że nie dają. Dają, ale oczywiście jest ich mniej, abyśmy sobie życzyli. Panie redaktor, dawniej, jeszcze pięć sześć lat temu, kiedy obowiązywała stara ustawa, mieliśmy w domach pomocy społecznej kolejki, które trzeba było czekać na miejsce na przykład w domu społecznym w Wietrzychowicach nawet rok, nawet dłużej. W tej chwili mamy tam braki. Czterech, pięciu pensjonariuszy brakuje. Jeżeli mamy brak, no to oczywiście musimy tam dopłacać do, do, do funkcjonowania tego, tego domu pomocy społecznej. Dlatego też między innymi zadaniem etatowego członka zarządu będzie to, żeby jak w miarę możliwości oczywiście też zdobywać pensjonariuszy poza powiatem tarnowskim, bo tutaj nie ma rejonizacji. My możemy mieć nawet i z nadmorza pensjonariuszy. I to będzie też jego zadaniem. A to, to będzie działanie no, kompleksowe na te cztery, na te cztery lata na pewno.
Dlaczego Jacek Hudyma?
Jacek Hudyma to jest doświadczony samorządowiec. Proszę tylko zauważyć, że przez ostatnie dwa lata pełnił funkcję członka zarządu, tylko nie etatowego i dał się poznać ze strony bardzo aktywnego, bardzo aktywnie działającego członka zarządu. Wnosił wiele do prac zarządu, był bardzo aktywny, zgłaszał wnioski, więc wydaje mi się, że Jego praca tutaj będzie naprawdę na wysokim poziomie. Zresztą już w ciągu tego tygodnia zauważyłem, że bardzo jest zainteresowany, już odwiedził domy pomocy społecznej, zapoznał się ze specyfiką działania każdego z nich, bo każdy to jest oczywiście odrębną jednostką i z tym się zapoznawał, więc myślę, że będzie duży pożytek z niego.
Jakie działania na najbliższy czas przewiduje starostwo?
Znaczy się, jeżeli chodzi o przyszłoroczny budżet, bo tu się może na tym skupmy, to rzeczywiście w przyszłym roku budżet będzie bardzo trudny. Nawet nie pod względem tego, że dochody są niewiele większe jak w tym roku, a wydatki znacznie, znacznie większe. Natomiast grozi nam, tak jak już wcześniej kiedyś to wspomniałem na antenie telewizji czy radia, już o tym mówiłem, zwrot nienależnie pobranej subwencji oświatowej, którąśmy w latach dwa tysiące dziewiątym dwa tysiące dziesiątym pobrali w specjalnym ośrodku szkolno-wychowawczym. Jest to niebagatelna kwota, bo dwóch milionów złotych.
Mhm.
Mamy w tej chwili już decyzję ministra finansów o zwrocie tej, tej subwencji, no i pewnie pozostanie nam.
Skąd, skąd pieniążki na to?
Powiem tak, no niestety, to też będzie kosztem i oświaty naszej tarnowskiej, troszkę jeżeli chodzi, bo nie całościowo, nie chcemy to rzucać tylko na barki oświaty, ale za rok dwa tysiące dziewiąty zaplanowaliśmy już w budżecie oświaty na przyszły rok siedemset osiemdziesiąt tysięcy do zwrotu, natomiast brakujące milion sto czterdzieści tysięcy to jest za rok dwa tysiące dziesiąty. Chcemy zabezpieczyć ze wolnych środków, które pojawią się, bo co roku są z roku poprzedniego, czyli z roku obecnego, które, które będziemy mieli. Dlatego, że też wiemy, że sytuacja oświaty jest.
Z czego wynikał błąd w tamtym czasie, który został popełniony?
To, to, to powiem szczerze, że to nie tylko dotyczyło naszego ośrodka, tylko naszego w naszym powiecie. Takie zwroty miały na przykład powiat brzeski i inne powiaty w Polsce. Oczywiście tu była pewna sprzeczność przepisów, gdzie prawo oświatowe sobie, a prawo finansowe sobie. I doszło do pewnego tutaj jakby no, roz, rozdwojenia jaźni. Myśmy podawali według pewnych wytycznych, które podawało nam Ministerstwo Oświaty, liczbę uczniów, które tam mieszkają, które dojeżdżają. Natomiast Ministerstwo Finansów, podczas oczywiście podczas kontroli, no, zauważyło, że to było nieprawidłowe podawanie tej liczby uczniów, którzy mieszkają, którzy dojeżdżają.
Czyli, czyli początek nowej kadencji, naprawianie starych błędów.
No, brania starych błędów i to niezawinionych przeze mnie. Ja tu oczywiście nikogo nie obwiniam i tak dalej. Ja myślę, że też polskie prawodawstwo, polskie prawo jest takie nieścisłe, takie niejednoznaczne, że czasami tak jak to pani właśnie mówiłem, panie redaktorze, że co innego Ministerstwo Oświaty, co innego Ministerstwo Finansów. No i a poszkodowany jest powiat i powiat musi to niestety zwracać.
Co jeszcze? Jakie jeszcze inne działania?
No już w tej chwili rozmawiałem z panem prezydentem elektem, już tym prezydentem, bo już od wczoraj zaprzysiężony, panem Romanem Ciepielą. Spotykamy się w przyszłym tygodniu odnośnie łącznika autostrady A cztery. No, sprawa bardzo ważna dla powiatu tarnowskiego, dla miasta Tarnowa i dlaczego dla, dla całego naszego subregionu. I chcemy tutaj, aby ta sprawa jak najszybciej nabrała tempa. W tej chwili jesteśmy na ukończeniu studium wykonalności tegoż właśnie łącznika. I co najważniejsze, to co robimy, dyskutujemy z mieszkańcami. Spotykamy się z mieszkańcami i na przykład na ich sugestie przełożyliśmy budowę mostu ze strony północnej na stronę południową, co uważamy, że to jest dobrym pomysłem. Tutaj tylko uzgodnienia pewne jeszcze z wodociągami są już na etapie takim, nazwijmy to troszkę zaawansowanym.
I to jest największa inwestycja, która będzie w historii powiatu. W tej chwili w kontrakcie terytorialnym na tą inwestycję mamy zaplanowane sto trzydzieści pięć milionów złotych. Nie wiemy, czy to wystarczy, bo sam most pochłonie no, osiemdziesiąt procent tej kwoty, ja myślę. Cały łącznie to jest pięć kilometrów, ale to jest, to jest, panie redaktor, no, inwestycja bardzo newralgiczna dla tej części powiatu tarnowskiego i Tarnowa. To, to jest połączenie jakby tutaj Mościc, Zakładów Azotowych właśnie z autostradą. No nie możemy w taki sposób w tej chwili wjeżdżać na autostradę, jak wjeżdżamy, prawda? To musi być normalny wjazd, to musi być normalne połączenie. No szkoda, że kiedyś nie zadbano, że Generalna Dyrekcja tego nie zaprojektowała, nie wykonała, tylko znowu zrzucono to na barki samorządów i samorząd z tym musi się uporać. Myślę, że uporamy się w tej kadencji, a na pewno w tej perspektywie unijnej, bo środki będą zaplanowane, już są zaplanowane na tę inwestycję.
No właśnie, no, ostatnia perspektywa unijna, na co przeznaczycie pieniądze, jakie, o jakie dotacje będziecie się konkretnie starać?
Na pewno będziemy się ubiegać o szkolnictwo zawodowe. Ja spotykam się z, z przedsiębiorcami, którzy podają mi swoje sugestie, jeżeli chodzi o pewne zawody, które widzą możliwość zatrudnienia później, bo też chcemy kształcić też młodzież w konkretnych zawodach, gdzie ta młodzież znajdzie zatrudnienie. Dlatego też spotykam się z przedsiębiorcami i nieodzowne będzie do tego również dalsze jakby tutaj nasze doposażanie, modernizacja szkolnictwa zawodowego, zniszczonego, przypomnę, w dziewięćdziesiątym dziewiątym roku. My to odbudowujemy, ale wiemy, że na centrach kształcenia praktycznego w nowej perspektywie unijnej będą duże środki finansowe. Dlatego też chcemy się poświęcić, żeby to szkolnictwo zawodowe doprowadzić do bardzo wysokiego poziomu, no bo tutaj walczymy oczywiście też o przetrwanie szkół, panie redaktor. Trzeba powiedzieć, że dzisiaj niż demograficzny
Mhm, mhm. No jeszcze niż demograficzny jeszcze, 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 jeszcze szaleje, także tutaj jest...
bardzo uderzył nasze szkoły, powiem szczerze, naprawdę.
Mhm.
Ja przypomnę, że na początku, kiedy powiat powstał, to były uczniów w naszych szkołach było prawie sześć tysięcy. W tej chwili mamy około trzy i pół tysiąca, więc spadek jest naprawdę zastraszający. No i druga sprawa jest taka, że my tutaj rywalizujemy z miastem również, prawda? No bo w środku tego powiatu tarnowskiego znajduje się miasto, które no, przyciąga dużo uczniów z naszych, z naszych, z naszych miejscowości, z naszych gmin.
No przyciąga, mhm, zgadza się.
Mhm. Dlatego też no, tutaj musimy ofertę dać taką uczniom, żeby chciały przyjść do naszych szkół. My mamy szkoły bardzo dobrze wyposażone, zmodernizowane, ocieplone. Naprawdę, jeżeli chodzi o warunki lokalowe.
Jeżeli pomimo tych wszystkich starań jednak przegracie z niżem demograficznym, są jeszcze, istnieje prawdopodobieństwo, że będziecie jednak likwidować szkoły i w tym samym...
Tak, no w tym roku no niestety muszę przyznać, żeśmy musieli jedną zlikwidować, tutaj szkołę zawodową w Skrzyszowie. Z tym, że tam mieliśmy, dzierżawiliśmy pomieszczenia u pana burmistrza w zespole szkół, więc tutaj jakby nie pozostaje nam budynek, natomiast inne szkoły, które zagrożone są, no to już tutaj jest problem. Taką szkołą teraz zagrożoną, chyba jedyną w tej chwili, bo pozostałe sobie bardzo dobrze radzą, mimo niżu demograficznego nabór mieliśmy na przykład w niektórych szkołach lepszy jeszcze jak w tamtym roku, ale taką szkołą to jest szkoła z wielkimi tradycjami, to jest szkoła w Radłowie, gdzie no niestety nabór w tym roku był tylko na poziomie szesnastu uczniów. Powiem szczerze, z, tylko z sentymentu do tej szkoły, z, dla jej tradycji, otworzyłem tam jeden w tym roku, otworzyliśmy jeden oddział, daliśmy jej szansę tej szkole. No niestety liczyliśmy, że przyjdzie troszkę jeszcze uczniów na przełomie września i października, bo jeszcze wracają często uczniowie ze szkół właśnie tu z Tarnowa, z różnych przyczyn. No niestety tylko jeden uczeń przybył, siedemnastu uczniów mamy tylko.
Czyli dofinansowywanie szkolnictwa zawodowego w takim, o czym tutaj mówimy, prawda, czyli niż demograficzny, który szaleje niestety, ale jest przyczyną likwidacji szkół, ma sens? Pańskim zdaniem.
Tak, ma sens, ma sens, dlatego że, że panie redaktor, ja, ja uważam, że, że musimy się przebranżowić. Nie możemy w tym, to co było dobre dwadzieścia lat temu, dzisiaj musimy być bardzo elastyczni na, i otwarci na rynek pracy. Bo to, to, co było dwadzieścia lat temu popularne, zawody, przypuśćmy, ja nie wiem, menadżer, ekonomista i tak dalej, no dzisiaj mamy już rynek naprawdę nasycony, ale na przykład dzisiaj po rozmowie na przykład z przedsiębiorcami z dużej strefy ekonomicznej, która powstała po byłych zakładach celulozy w Niedomicach, na przykład zauważyłem, że tam potrzebują kilkudziesięciu spawaczy, więc my musimy tak dostosować nasze szkolnictwo, żeby właśnie ci uczniowie, którzy się kształcą, mieli później konkretną możliwość podjęcia pracy w powiecie tarnowskim, a nie wyjeżdżali za granicę.
Czyli na sam koniec, edukacja jako jeden z priorytetów, łącznik autostradowy i co jeszcze?
No ja myślę, że drogi. Drogi to jest taka niekończąca się inwestycja. Ja wiem, że to ktoś mówi, że inwestujemy w beton, ale jeżeli nie będzie dobrych dróg, dobrego dojazdu, to chociaż my zrobiliśmy wspaniały projekt, na przykład, nie wiem, turystyczny, prawda? Bez drogi dojazdowej to nikt tam nie przyjedzie, bo nikt samolotem dzisiaj nie przyleci, tylko każdy chce dojechać dobrą drogą. Dlatego też dalsza modernizacja dróg, ale powiem tutaj szczerze i otwarcie, że niestety w nowej perspektywie unijnej na drogi powiatowe tych pieniędzy będzie naprawdę niewiele i będą trudne do pozyskania. Dlatego też
Jak sobie, jak sobie będziecie radzić w związku z tym?
Panie redaktor, korzystamy z innych środków. Korzystamy na przykład ze, z tak zwanych schetynówek, jeszcze ze środków powodziowych. Korzystamy z jednoprocentowej rezerwy ministra infrastruktury. Na przykład w, w ubiegłej kadencji przecież budowaliśmy dwa duże mosty. I tylko naprzeciw temu, co w Tarnowie na przykład budowano most dwudziestopięciometrowy za dziesięć milionów, myśmy wybudowali most w tym roku w Jadownikach Mokrych, prawie siedemdziesięciometrowy most, mhm. szeroki na osiem metrów za dwa miliony trzysta tysięcy złotych.
Czyli da się.
Czyli też bardzo gospodarnie to robił i bardzo porządny most o nośności czterdziestu ton.
Dziękuję serdecznie za rozmowę. Będziemy się przyglądać tym wszystkim działaniom. Dziękuję serdecznie, dziękuję Państwu. Do zobaczenia.
Dziękuję za miłą rozmowę.